Cześć, mamy środek lata, więc jaką przyczepę chcę Wam pokazać? Oczywiście do lodów, do lodów. Ale dzisiaj, co ważniejsze, będziemy rozmawiać o tym, jak przyczepę można zrobić z zewnątrz. Jak można ją wykończyć w fajny sposób. Zostańcie z nami i oglądajcie. Słuchajcie, tak jak mówiłem na początku, trochę więcej dzisiaj poświęcimy tym, co można zrobić na zewnątrz przyczepy, czyli jak można zorganizować jeszcze tą przestrzeń dookoła tej przyczepy. Przed samą przyczepą mamy postawiony taki podest, aby łatwiej się po prostu zamawiało. To jest takie podwyższenie, możecie zrobić to z czego chcecie, z drewna, ze stali, jak Wam się podoba. Do tego są dwie nożniczki, wszystko było po naszej stronie. I generalnie jak to będzie zorganizowane już na miejscu, będą sadzone kwiaty, będzie to wyglądało odrobinę inaczej niż przy typowych przyczepach. Spróbujmy otworzyć klapę. A, przed klapą jeszcze kasetonik, o którym nie wspominałem. Jak w każdej przyczepie musi być coś takiego, żeby była fajna reklama, żeby to było widać z daleka. To się podświetla, jest zrobiona taka ramka drewniana. No i co? No tak akurat jest wybrane. Myślę, że, myślę, że wygląda fajnie. Otwieramy przyczepę. Jesteśmy prawie że w środku. Oczywiście stoję wyżej. Jest mi naprawdę bardzo wygodnie zamówić sobie tutaj lody. Wszystko widzę, wybieram sobie smaki. Tu to jest podnoszone, czyli to można sobie schować w środku. To można sobie schować w środku. Poczekajcie, momencik, uwaga, niespodzianka. Otwierany telewizor. Na tym telewizorze pięknie wyświetla nam się menu. To się składa do środka, więc nie ma problemu w trakcie jazdy. Jest na, na haczyku, tutaj u góry jest na magnesie. Dodatkowo wzdłuż całej otwieranej klapy mamy lampy. To są takie typowe, modne lampeczki. Wieczorem wygląda, wygląda super. Przejdźmy do elewacji, bo na tym chcielibyśmy się dzisiaj skupić. Elewacja jest wykonana z takich sztachetek drewnianych. Masa roboty, ale wydaje mi się, że warto. Od samego początku do samej góry. Gdybyście chcieli sobie robić coś takiego, pamiętajcie, żeby mieć jakiś taki znacznik wkładany, żeby te odległości były takie same. Dosyć dużo kręcenia, ale, ale z zewnątrz wygląda, wygląda to fajnie. Inna opcja to oklejanie przyczepy. <clears throat> Oklejanie przyczepy, które jest no, na pewno mniej czasochłonne, ma też inne możliwości, ale to wygląda naturalnie, to wygląda inaczej. Wygląda, wydaje mi się, że wygląda, wydaje mi się, że wygląda po prostu, po prostu fajnie.
A kto jak ocenia, no to już po waszej stronie. Chodźcie do środka. W środku przyczepa jest mała, ona ma dwa i pół metra, więc naprawdę nie mieści się tutaj zbyt wiele, zbyt wiele nie potrzeba. Mamy dwie szafy mroźnicze, mamy stół z dwoma zlewami w środku, nasza instalacja, mówiłem o tym milion razy. I mamy urządzenia mroźnicze, czyli konserwatory. Te konserwatory to są konserwatory naszej produkcji. Yy, I czym one się różnią? Możecie kupować zamrażarki skrzyniowe lub możecie to wziąć od nas. Od nas wygląda to po prostu bardziej estetycznie. Jeżeli będziecie potrzebować ewentualnie zrobić to w jakiejś restauracji, no to ciężko jest taki konserwator zwykły położyć, bo no nie wygląda najlepiej. Nasze konserwatory możemy robić na zamówienie i mogą być wkładane praktycznie w każde miejsce. Malujemy pod kolor. Tutaj mamy blat nierdzewny, na to idą pokrywy. No i na końcu, na końcu zwykła kasa, żeby trzymać cały, cały utarg z dnia. Dzisiaj znów kolejna przyczepa. Pokazaliśmy, jak zrobić z zewnątrz, co można zorganizować jeszcze na zewnątrz przyczepy przed nią. Kolejna przyczepa do lodów. Jeżeli chcecie, zostawajcie z nami, oglądajcie nas łapkę w górę. No i co, do zobaczenia. Cześć.